Co, Kasia, masz?
Zajebiste coś.
O, Kasia robi jak barman.
Ale oni nie wkładają z powrotem tej samej słomki. Witamy na kanale Less Thinking, More Drinking po raz kolejny. Dzisiaj nadajemy z knajpy w okolicach Starówki Warszawskiej.
Za małym rynkiem. Dalej trochę.
Za małym rynkiem, tak?
Przy Barbakanie.
Mają piwo za 5 zł. Tak?
A mi
A my mamy dzisiaj grzane. Tak.
I jaki koszt tego był? 12?
Mhm.
Nie, nie, nie.
Na pół.
No ile zapłaciłaś? 23 z kawałkiem?
Nie, niecałe 20 zapłaciłam.
Niecałe 20?
9,60. 9,60 za 0,6 grzanego.
Ilość kaczorów?
Ja bym dała 2,5.
A my się w sumie zgadzamy.
My, bo jest z nami Kasia, nasz operator kamery dzisiaj.
Tak? <laughs>
Tak, i można palić, jakby kogoś to interesowało.
Na dole.
Na dole. Nie wiem, jak na górze, w sumie nie byłyśmy na górze, ale podejrzewam, że na górze nie można palić w związku z tym.
W ogóle obsługę, bo wy zamawiałyście, więc...
A tak, obsługa sympatyczna. Za obsługę dałabym też na 5 kaczorów?
Si.
Dobrze, za obsługę dałabym 4. Pan nie był zbyt rozmowny, ale można płacić kartą od 20 zł, a nasze piwa wyszły za 19,20 i pan chciał mi wydać 80 groszy gotówką.
Zgadzam się.
Sugar, powiedz, co pijesz?
Nie wiem, ale smakuje nieciekawie.
No właśnie, bo chciałyśmy wypić margaritę, ale się okazało, że niestety nie ma składników. Nie będziemy pokazywać wam barmana, bo jest w sumie sympatyczny. Ale nie było składników na margaritę i dostałyśmy coś takiego, co smakuje jak lekarstwo. Sylwia, chcesz ocenić jakoś swój, czy nie będziemy pogrążać? Zero. Nolium dzisiaj mamy. Niestety.
A co masz? Wiesz, jak to smakuje? Jak takie cukierki.
No.
Takie cukierki były, takie tanie cukierki z bazaru.
No. Tak, takie w takie przezroczyste folie zawijane. Co jak się...
Ale żeś porównała, wiesz co?
Nie, ale co jak się roztopiły, to się sklejały do tego.
Tak, dokładnie. Dokładnie.
O, i zalatuje takim mydłem zielone jabłuszko.
Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your feet like this. Few times I've been around that track, so it's not just gonna happen like that. 'Cause ain't no holla back girl, ain't no holla back girl. A few times I've been around that track, so it's not just gonna happen like that. 'Cause ain't no holla back girl, ain't no holla back girl.
Ile dajesz keczupu?
Mnie coś mierzi, przepraszam.
<laughs> Nie chcesz być jeszcze niższa? Wypikasz opierdol?
Nie, zostawię go.
Tak, jedyne co trzyma dzisiaj poziom to jest music.
Jeszcze raz, mamy trochę soku jeszcze.
La gente está muy loca.
No ja pierwsza.
Możesz wypić pierwsze, tylko nie wypij całego. <laughs> Nie wypiłam całego, a mogłam. To było ciężkie.
Coś, ale też masz zobacz, ty zaprosiłaś się.
Już jak na ciebie patrzę, to za każdym razem.
Teraz będziemy się sygnałować w każdej knajpie. Może ktoś nas napisze, będzie chciał nas zaprosić na darmowe drina.
Ale wiesz co?
Dobrze, Sukiera, pożegnaj się ładnie z tego.